Edyta Pazura trzyma się na uboczu show biznesu, jednak doskonale orientuje się, co się w nim dzieje. Skomentowała aferę, która wybuchła po ujawnieniu skandalicznych informacji na temat Dagmary Kaźmierskiej przez magazyn Portal Goniec. Plac. Wzburzona Pazura tęskni za starymi, dobrymi czasami. Edyta Pazura wyszła za Cezarego Pazurę już niemal 15 lat temu. Od tego czasu pojawia się z nim na niektórych branżowych imprezach, choć raczej stroni od eventów. Swego czasu stwierdziła nawet, że nie trzyma się blisko z nikim z polskiego showbiznesu. Jak widać, jednak śledzi doniesienia prasowe, postanowiła bowiem skomentować skandal z udziałem Dagmary Kaźmierskiej. Skandal z udziałem Dagmary Kaźmierskiej. Ujawniono akta sprawy sądowej. Od kilku dni w mediach nie cichnie sprawa ujawnienia danych akt sądowych dotyczących procesu jednej z polskich celebrytek, Dagmary Kaźmierskiej. Dla nikogo nie było tajemnicą, że Kaźmierska została skazana prawomocnym wyrokiem w 2009 roku i odsiedziała 14 miesięcy za sutenerstwo. Goniec.pl dotarł do akt sądowych i szczegółowo opisał przestępcze działania Kaźmierskiej. Wśród skandalicznych informacji były te o zmuszaniu kobiet do nierządu, ale także o pobiciach, a nawet gwałcie, które zlecać miała celebrytka. Kobieta nie komentuje medialnych doniesień, zamiast tego oczyszcza złą energię. Edyta Pazura komentuje aferę z udziałem Dagmary Kaźmierskiej. Edyta Pazura także zareagowała na doniesienia Gońca. Plac. Na swoim profilu na Instagramie udostępniła post Janusza Schwertnera z informacjami na temat Dagmary Kaźmierskiej. Dalej lansujcie patologię, zapraszajcie do programów rozrywkowych, bo przecież się klika. To nie jest znak naszych czasów. To porażka dla naszych czasów i dzieci, napisała Edyta.
Żona Cezarego Pazury tęskni chyba za starymi czasami, kiedy autorytetami były postaci literackie.